Chcieliście zobaczyć, jak świeci ta lampa? Zapraszam. Tak prezentuje się ta lampa, która jest jak zaklęta opowieść z baśni. Jej podstawa wyrasta z rozłożystego, mieniącego się ogona pawia. Zielone pióra zwieńczone, zdobione czerwonymi klejnotami przypominają żywe oczy strzegące światłości. Całość spójna razem z sylwetką smukłej kobiety, która jest jak bogini światła, jak strażniczka, która trzyma światłość, otulając ją pawimi piórami. <laughs> Słuchajcie, tak na poważnie, to już rolki nie przygotowuję na temat tej lampy, no bo ona jest troszeczkę jakby powiedzmy, no nie w moim klimacie, bo jest zbyt współczesna, ale mnie oczarowała ta lampa na targu staroci, dlatego ją kupiłem. Chciałem pokazać, jak świeci. Możecie zobaczyć właśnie, jak świeci. Uważam, że jest super. Lampa jest wykonana z konglomeratu. To nie jest ani brąz, ani z mosiądzu. Tutaj to nie jest szklany klosz, tak jak mówiłem zresztą, że to jest taki z tworzywa akrylowy, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie. Lampa jest współczesna z dwa tysiące siedemnastego roku, tak jak mówiłem Wam w relacji. No dla mnie już trochę taka za współczesna i to już jest, powiedzmy, no nie mój klimat, wiadomo, ale jest urzekająca, jest naprawdę piękna. W razie czego, jeśli ktoś będzie zainteresowany, lampa jest dostępna na mojej stronie. One jeszcze kilka lat temu były do kupienia gdzieś tam na jakichś stronach internetowych, ale już są niedostępne, już nie można ich znaleźć i to wcale nie była tania lampa też tak naprawdę, jak na współczesną lampę. Ale jest wykonana super. No i to światełko piękne. Proszę. Cudownie wygląda, naprawdę. No tak na żywo wygląda w ogóle zdecydowanie ładniej.